Siema! Wiele osób uważa, że silniki szachowe trochę zepsuły piękno szachów. No bo co to jest za przyjemność zagrać nawet piękną gierkę, gdy mamy świadomość, że każdy z naszych ruchów i tak będzie oceniony przez komputer i komputer i tak zawsze znajdzie coś lepszego niż to, co wymyśliliśmy. Natomiast dzisiaj chciałem pokazać wam partię sprzed prawie 80 lat, gdzie jeden z zawodników, który wcale nie był nawet jakimś silnym arcymistrzem, zagrał takie posunięcie, którego nawet dzisiejszy StockFish nie jest w stanie zobaczyć, ponieważ StockFish oraz inne silniki bardzo często działają w taki sposób, że takie absurdalne kontynuacje to jednak one nie rozpatrują ich, żeby głębiej policzyć inne, dużo bardziej logiczne ruchy. I w taki sposób pan Juri Gusew w 1946 roku zagrał taką partię, która przeszła do historii jako jego nieśmiertelna partia, ponieważ nawet dzisiejszy komputer nie jest w stanie dostrzec idei, którą on dostrzegł. Także zachęcam do oglądania, a my już sobie lecimy. Przenosimy się do roku 1946. Gdybyście wtedy powiedzieli komuś, że będzie taki StockFish, który będzie dużo lepszy niż najlepszy szachista na świecie, to by wam pewnie nie uwierzyli. Natomiast, no i wtedy zawodnicy grali sobie w szachy. Zobaczycie też, że szachy wyglądały trochę inaczej, ponieważ, zobaczycie. Nastąpiło E4, C5, skoczek F3, D6, D4, bicie, bicie, skoczek F6, skoczek C3. No i tutaj wiecie, jeżeli oglądacie partię na wyższym poziomie aktualnie, to wiecie, że teraz każdy tutaj, gdy ma taką pozycję, to zagra ruch A6 na tym najwyższym poziomie, ponieważ jest to wariant Najdorfa, no i to jest obiektywnie pewnie według komputerów najlepsze. Natomiast wtedy tego nie wiedzieli. Wybierali różne możliwości, no i czarne zdecydowały się na G6, czyli wariant Drakona, wariant smoczy, gdzie wyprowadzamy tego gońca na G7, robimy roszadę, no i niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Białe zagrały goniec E2, nastąpiło skoczek C6, skoczek sobie wrócił na B3, nastąpiła roszada, goniec E6. No i gdybyście tę partię albo tę pozycję pokazali jakiemuś współczesnemu szachiście, który ma ranking 2600, 2700, to zawsze powiedziałby, że tu na spokojnie, może jakieś H3, może wieża E1, może goniec E3, żeby po prostu wyprowadzić sobie tego gońca. Wtedy grali trochę inaczej. I białe od razu lecą. F4. Nie boimy się tego szacha, bo on w zasadzie nie jest groźny. Nastąpiło wieża C8, lecimy dalej, F5. Goniec sobie wrócił i teraz zamiast zagrać na spokojnie, grający białymi po prostu leci. Zamyka oczy, olewa to, że osłabia sobie króla. Komputer mówi: gościu, ty nie umiesz grać w szachy, lecisz pionkami od swojego własnego króla. Ale naprzeciwko niego nie grał arcymistrz. Nie grał jakiś zawodnik, który się nazywa StockFish, tylko grał zwykły człowiek. Nie był w stanie tego wykorzystać. Komputer mówi, że najlepsze to było w ogóle danie szacha, tutaj zbicie, otworzenie tej linii, atakowanie. Może nawet teraz jest to dość oczywiste, natomiast w tamtych czasach takie ruchy nie musiały być oczywiste, dlatego czarne scentralizowały swojego skoczka. Ale to pozwoliło białemu na zagranie ruchu G5.
Skoczek G8, no i teraz skoczek D5. I wiecie, cały czas komputer mówi, czarne tutaj są spoko, ale tak z perspektywy ludzkiej, no to to wygląda bardzo fajnie. Białe zapuszowały te pionki, białe mają silnego skoczka, zawsze będzie groziło jakieś F6, może jakieś bicie i ataki na punkt F7. Dużo rzeczy, na które tutaj czarne muszą uważać. Dlatego czarne od razu zdecydowały się rozwiązać swoje problemy i zagrały posunięcie F6, bo jak my zagramy F6, to białe nie zagrają F6. No logiczne, szachy są logiczną gierką, a szczególnie kiedyś były jeszcze bardziej logiczne, no bo wiecie, komputer nam nie pokazywał, że to, co robimy, jest głupie. Nastąpiło goniec E3, czarne zagrały B6, żeby, w sumie nie wiem po co, żeby nie stracić może tego pionka. Skoczek poszedł na D4, król F7, żeby bronić tutaj wszystkich ważnych pól. No i gołym okiem widać, że białe mają tutaj przewagę. To znaczy skoczki są scentralizowane, czarne mają wszystkie figury jakoś tak strasznie dziwnie ustawione, nie ma żadnej aktywności, tutaj jest duszenie, no wszystko jest git, jeszcze wieża potencjalnie patrzy na króla. Ale plan czarnego był taki, że okej, wygląda to głupio, ale nie ma takiego konkretnego uderzenia, które miałoby sprawić, że białe tutaj wygrywają. A przynajmniej nie jest ono prosto dostrzegalne, bo na przykład według komputera wiecie, jaki jest najlepszy ruch? Według komputera w tym momencie? Nie zgadniacie. A4. I po co? Nie wiem, nie mam pojęcia po co, pewnie po to, żeby zagrać A5 i otworzyć sobie wieżę, ale wiecie, nie jest to oczywiste. Białe też zagrały ok, białe zagrały C3, nastąpiło hetman E8 i znowu komputer mówi ogromna przewaga, plus 5, bo można zagrać tutaj hetman B3. No i wiecie, atakować, jak król sobie gdzieś odejdzie, skoczek F4, atak tutaj, atak tutaj. No, wygląda to ładnie, ale trzeba też wiedzieć, że po ruchu E6, gdzie blokujemy tę przekątną, białe mogą to zbić, zbić i zagrać jakieś losowe goniec B5, bo ten hetman nie bardzo ma jak odejść, żeby bronić tego gońca. Do policzenia, ale też nie grało tu dwóch stockfishów, dlatego białe zagrały skoczek E6. Nastąpiło bicie, bicie i teraz nie bijemy tutaj, bo teraz po hetman B3 jest bardzo dużo problemów, tylko czarne ustawiają króla na F8 i pomimo tego, że wygląda to może brzydko, to wcale nie jest prosto rozbić tę obronę, no bo co, zbijemy tutaj, przeciwnik to zbije, czy to skoczkiem, czy to gońcem, nie widać jakichś wielkich problemów. Ale białe miały inny plan i białe zobaczyły, że potencjalnie jeśli zbiją to skoczkiem i pionek odbija, to my możemy zbić na D6 i atakujemy cały czas tego króla. Dlatego zbiły skoczkiem na F6. Nastąpiło jednak odbicie skoczkiem. Białe zbiły, goniec zbił, goniec H6, król G8. No i teraz zaczynają się dziać ciekawe rzeczy, ponieważ jeżeli białe tutaj nie zrobią czegoś konkretnego, No to ten skoczek jest mega silny. Oczywiście fajnie by było mieć tę wieżę, ale pokażę wam taki prosty przykład. Załóżmy, że białe zagrają A3. Czarne zagrają tu, nastąpi wymiana jednej pary figur i już czarne mają lepszą pozycję. Może to jest wygrana, bo ten skoczek jest lepszy od gońca, ta wieża zaraz zostanie wymieniona, więc białe mają tu na co uważać. Natomiast białe znalazły początek kombinacji, której jeszcze nawet nie dostrzega STOCKFISH, ponieważ STOCKFISH widzi pierwszy ruch i pierwsza linia. Zbij tutaj, zbij i komputer mówi, że trzeba zagrać hetman D5. I że wiecie, jak hetman E7, to wieża D1 i powoli rozgrywać tę pozycję w taki sposób, że będziemy próbowali to wygrywać. Następny ruch białego według komputera jest blenderem, jest poważnym błędem, który wypuszcza przewagę. Ponieważ białe zagrały tutaj hetman D6 i zobaczcie, co się dzieje z silnikiem. Zobaczcie, co się dzieje z oceną silnika. Hops. 0, 0, 0, ponieważ czarne mogą zagrać ruch wieża C6. I czarne zagrały wieża C6. I dopiero po tym ruchu STOCKFISH dostrzega, jaka jest idea koloru białego. Ponieważ STOCKFISH jest słaby, jeżeli chodzi o pozycyjne poświęcenia dużej części materiału. Bo jedyne, co na początku STOCKFISH widział, to że hetman musi odejść. Następuje wtedy wymiana, gramy sobie dalej, zdobyliśmy tego silnego pionka. Natomiast tutaj Juri Gusew zobaczył, że może poświęcić swojego hetmana w zamian za jednego skoczka. I zobaczcie, jaką mamy ciekawą sytuację. Białe mają dwa gońce w zamian za wieżę i hetmana. Materialnie czarne są na poziomie plus 7. Plus 7 to tak jakby miały hetmana więcej praktycznie. Co więcej, ten pionek jest słaby. Wydaje się, że ten pionek zaraz spadnie i król sobie wyjdzie, wieża wyjdzie. Natomiast to wszystko było policzone przez Gusewa. Gdy on święcił na F6, gdy on decydował się zagrać hops, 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 to on widział, że na końcu puentą tej kombinacji jest zagranie ruchu wieża F1. I zobaczcie, teraz nagle komputer mówi, że białe są ok. No i o co tu chodzi? Przede wszystkim chodzi o to, że ten król i ta wieża się nie będą mogły ruszyć. Tu jest taka konstrukcja, że te figury są uduszone. Jeśli nastąpi kiedykolwiek bicie najpierw hetmanem, to oczywiście mamy tutaj mata, więc spoko. Jeśli nastąpi bicie wieżą, to po goniec C4 też jest mat, bo nie masz obrony przed tym, że ja ci to zbiję, przeciwnik to zbije i jest wieża F8 z matem. Nieprawdopodobne. Więc nie można tego zbić ani tym, ani tym. No ale okej, co jeżeli po ruchu wieża F1 czarne będą stały? Bo oczywiście widać, że to grozi, że gdzieś tam to będzie groziło, bla bla bla, ale co jeżeli czarne będą stały? Wieża idzie na C8, stoi sobie, według komputera najlepszy ruch. To teraz białe mają tylko jedno posunięcie i to posunięcie musiał Gusew widzieć, gdy decydował się na całą tę kombinację. Jeden, jedyny ruch, który prowadzi do przewagi. I tym ruchem jest cofnięcie się gońca na D1. Bo chcemy wejść na tę przekątną. I zobaczcie, co się dzieje ze Stockfishem. Stockfish zgłupiał, gdy widzi tę partię. Czarne? Oczywiście plan jest taki, jak czarne nic nie zrobią, zagramy sobie tutaj, zagramy E7, może nawet zaczniemy od ruchu E7, zagramy tutaj, wygrywamy gierkę. Grozi to, grozi to, wygrana pozycja. Ale czarne znowu znalazły bardzo fajną odpowiedź, bo po goniec D1 zdecydowały się zagrać ruch wieża C4. I po goniec B3 nastąpiło B5. I szczerze mówiąc, znowu po raz drugi, jak zobaczycie sobie w sugestii silniczka, to silnik mówi, że kolejny ruch koloru białego jest słaby, że wypuszcza przewagę, bo tutaj, że wiecie, król H1 jest najlepszym ruchem, drugim najlepszym ruchem po A4 według komputera, bo czarne nie mogą niby nic zrobić. Białe jednak zbiły. I komputer mówi 0, 0, 0. Bo po biciu komputer uważa, że czarne mogą stać w miejscu i białe nie mogą zrobić progresu. I po raz drugi Juri Gusew lepiej ocenia pozycję niż silnik, który mamy w roku 2024 na Chess.comie. Bo gra on B3. I komputer mówi, że czarne, bo tu czarne zagrały A5 i zaraz przegrały partię. Komp mówi, że czarne powinny zbić i zbić. I zobaczcie, 0, 0, 0. Komputer mówi 0, 0, 0, bo czarne będą sobie stały w miejscu. Zagrałem na przykład hetman E7. Tylko gdy wykonamy następne posunięcie, to jednak komputer zmieni zdanie. Bo teraz jest 0, 0, jak zagramy B4, jednak białe wygrywają, bo cokolwiek czarne nie zrobią, puszujemy. Puszujemy. I odciągniemy w pewnym momencie tego hetmana od obrony punktu i wygramy partię. Zagramy sobie C6, nie można nigdy zbić, bo jest mat. A jak hetman będzie stał w miejscu, to w pewnym momencie możemy nawet zagrać E7. No i wiecie, wygramy tu, wygramy tu, wygrywamy. Po prostu wygrana partia, wygrana partia. Więc komputer nie rozumie. Komputer mówi, że to jest remis. Komputer mówi, że to jest remis. Komputer mówi, że może A5 trzeba było zagrać, ale nawet tutaj, jak nastąpi B4 bicie, bicie, jak zapchamy, to w pewnym momencie komputer mówi, że ta pozycja dla koloru czarnego jest przegrana. Więc jest to nieprawdopodobne, natomiast w tym momencie czarne grają posunięcie A5, nastąpiło bicie i najpiękniejsze w tej partii jest to, że czarne mają hetmana, czarne mają wieżę, ale ze względu na to, że ten pionek po prostu sobie pójdzie, to czarne nie mogą nic zrobić. Białe jeszcze troszeczkę opluły swojego przeciwnika, bo tutaj zagrały król G2, zagrały sobie wieża F2, żeby nie było jakichś szachów losowych i dopiero teraz, no jeszcze wieża F1, nastąpiło wieża F5 i w pewnym momencie partia zakończyła się w ten sposób. Hops, hops, hops i hops. Najlepsze jest to, że teraz już nawet grający czarnymi nie może zbić tutaj nie dlatego, że grozi taki mat, ale grozi taki mat. Więc hops, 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 hops.
I w tym momencie Auerbach się poddał. Piękna pozycja, która pokazuje, że po pierwsze, Stockfish czasami może zostać oszukany, po drugie, że czasami hetman i wieża, jeżeli nie są skoordynowane, to mogą ustąpić nawet dobrze skoordynowanym, słabszym figurom przeciwnika. I oczywiście, pewnie zawsze, gdy pokazuję wam partię, w której Stockfish gdzieś tam się myli, ktoś przychodzi i mówi, a u mnie to na superkomputerze, na którym sprawdziłem w chmurze, no to u mnie akurat Stockfish to dokładnie policzył. Okej, może tak jest. Ja wam mówię, jak to wygląda na silniku na Lichessie, na silniku na Chess.comie. Pewnie jakieś komputery w chmurze może aktualnie widzą całą tę kombinację. Mój zwykły CM-owski komputer tego nie dostrzega. I tak to jest. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!